Witajcie serdecznie na kolejnym wywiadzie na kanale Szczera Panda, a dzisiaj gość wyjątkowy, dobrze znany i także lubiany Wojtek Kaczmarczyk z kanału Do Roboty.
Witam serdecznie, lubiany chyba tak, dobrze znany chyba też. <laughs> I no chyba tak, no nie wiem, widzowie sami ocenią, czy wszystko się zgadza, ale no raczej, raczej patrząc po opiniach, po komentarzach, no chyba lubiany.
Wszystko się zgadza. Dobra, no to przejdziemy do pierwszego, jakże ważnego pytania. Skąd w ogóle pomysł, żeby założyć taki, a nie inny kanał o takiej, a nie innej tematyce?
Tematyka jest taka, że po prostu zawsze lubiłem coś robić, coś działać, nie lubiłem robić zawsze tego samego, powiedzmy nawet jak gdzieś sobie dorabiałem, robiłem jakieś prace w wieku powiedzmy tam szkolnym i tym podobne, no to nie lubiłem cały czas robić tego samego, tylko lubiłem to zmieniać. No i później przyszła taka możliwość, bo działam w grupie Abstra i po prostu były kilka tematów, w których mogłem się nadawać, czyli różne tematy kanałów, no ale doszliśmy do wniosku, że nadawałbym się idealnie właśnie do tego kanału, który, który teraz prowadzę, więc własne jakieś wewnętrzne potrzeby, które teraz uwewnętrzniam na ekran.
O jasne, jak wiadomo, obecnie jest pandemia koronawirusa, z robotą jest różnie, ale w twoim przypadku jest wręcz przeciwnie. Można powiedzieć, że tej roboty nie brakuje. Powiedz mi tak z twojego punktu widzenia, jak obecnie wygląda ta sytuacja na rynku pracy? Czy rzeczywiście są któreś sektory, w których te no, straty związane z pandemią koronawirusa są szczególnie widoczne?
No na pewno tak, bo dostaję dużo wiadomości. Sam działam jako konferencjer, który teraz od, od powiedzmy roku nie działa prężnie, bo wszystkie eventy są odwołane, ale dostaję wiele komentarzy, a sprawdź taką pracę, sprawdź taką pracę. Ja odpisuję na te wiadomości, że no nie można tego teraz sprawdzić, bo jest pandemia, bo chciałem, już kontakt miałem z helikopterami tymi medycznymi, już rozmawiałem z pilotami, mówią, że spoko, że bardzo są chętni, ale nie teraz, bo mają tylko jednego pilota i jakby on się powiedzmy tam zaraził, no to już nie mógł latać w tym helikopterze, więc oni są otwarci, tak samo służba więzienna, policja, wszystko jest gdzieś tam rozpoczęte te tematy, ale przez to, że oni mają teraz powiedzmy więcej pracy, to ja tego odcinka nie mogę nakręcić, więc nie jest, znaczy wiadomo, że niektórzy nie pracują, niektórzy pracują więcej, ale no, no są problemy przez to.
No ale ogólnie jak do kogokolwiek się zgłasza gdzieś tam z propozycją, czy można by było zrealizować jakiś odcinek właśnie związany z daną pracą, to powiedz mi, jaki, jaki jest tutaj odzew, czy ludzie tak, pozytywnie do tego podchodzą, czy trzeba gdzieś tam tych ludzi przekonywać, żeby się nie bać tej kamery, żeby to tak pokazać od tej strony?
Ale ogólny? No różnie, różnie to bywa naprawdę, bo wysyłam mnóstwo wiadomości z jakimiś tematami, chciałbym jakiś temat zrobić, no to wysyłam do kilkunastu firm, powiedzmy zapytanie, że chciałbym taki temat nakręcić. No jest ciężko, a po co mi to, a na co mi to, no to w takich sytuacjach nawet nie chce mi się dyskutować, bo jak ktoś nie wie, po co jest internet, po co jest YouTube i po co się takie rzeczy kręci, to ciężko mi będzie później z nim i z kamerą w ogóle porozmawiać, więc już się wtedy nie pcham. Ale jest coraz więcej młodych ludzi, którzy prowadzą jakieś biznesy i oni chcą działać, chcą się gdzieś pokazać, chcą y, rozwijać swoje firmy, czy też pokazać się większej y, bazie odbiorców, więc no jest ciężko, powiem tak, ale, ale wszystko jest do przeskoczenia.
No właśnie, bo jak się zgłasza telewizja czy jakieś inne tutaj medium, no to większego problemu nie ma, ale czy youtuberów traktuje się poważnie w dzisiejszych czasach? Czy to już jest jakaś taka wyrobiona marka, czy trzeba jeszcze nad tym trochę popracować w naszym kraju?
Znaczy, ciężko powiedzieć, no raczej, kurczę, no ciężko powiedzieć, bo YouTube no to jest tak szerokie, szerokie spektrum, że można właśnie brać ich niepoważnie, ale można brać poważnie, jak na przykład kręciłem y, odcinek z wojskiem czy ze z służbą graniczną, Strażą Graniczną, to tam panowie do mnie mówili, panie redaktorze, więc no szacunek był, bo wiedzieli, że robię coś, nie robię typ, tego typu pranków, czy jakichś śmiesznych gagów i tym podobne, tylko robię coś edukacyjnego i jest na pewno większy szacunek, może nie szacunek, ale większy jakiś taki respekt, <laughs> to, to samo, ale inaczej brzmi respekt do mnie, że po prostu lepiej, tak, że respekt, że tworzę coś bardziej edukacyjnego i wtedy podchodzą, ale często przychodzą, jak na przykład coś kręcę, a panowie z jakiej telewizji są?
Po angielsku wszystko lepiej brzmi. Aha.
Mimo że już kręcimy na przykład godzinę jakiś materiał, no różnie to bywa, ale już się chyba to wytarło i, i powiedzmy telewizja jest na równo z YouTube'em i, i ludzie tego jakoś nie, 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 negatywnie nie odbierają.
No zresztą można to odnaleźć w wielu statystykach, że telewizja teraz z oglądalnością, no to woli się przenieść często do internetu, żeby ta klikalność jednak była, żeby te materiały gdzieś docierały.
To prawda i też patrząc na reklamodawców, bo, bo ludzie się dziwią, o jak można youtuberowi dać na przykład sto tysięcy za jakąś reklamę, nie? Jak, w jakimś odcinku. No yy, tak samo można dać, jak można dać za sześciosekundową reklamę w telewizji milion na przykład, która się wyświetli za jakiś czas, gdzie nie masz tych statystyk, yy, ile osób to obejrzało, no bo wiadomo, że są tam jakieś statystyki telewizyjne, że dany program obejrzało x osób, ale my tu mamy jasne, przejrzyste statystyki, że obejrzało sto tysięcy osób, osiemdziesiąt procent to kobiety w takim i w takim wieku, więc no...
No i na pewno dużo łatwiej trafić do danej grupy docelowej, nie?
No właśnie, no na pewno.
Na przestrzeni lat, na czym lat, no może to już to troszkę grube określenie, ale kilka tych, kilka tych lat jest, kilka miesięcy.
Nie, <laughs> sporo miesięcy. No tak.
E, powiedz mi, Który zawód wzbudził w tobie taki największy szacunek, coś, co zostało z tobą no do dzisiaj? Bo jak wiadomo, no tych...
Szacunek. Ja, ja szacunek mam od dziecka do, do każdej pracy, więc jak każdą pracę testuję, to tylko zwiększam sobie ten szacunek i staram się ten szacunek właśnie przełożyć na moich widzów, żeby patrzyli na tą pracę pod kątem takiej właśnie poszanowania tego, że nie na przykład sprzątaczka sprząta centrum handlowe, a my rzucimy papierek, bo mamy ją w dupie, bo ona i tak to posprząta, nie? No trzeba mieć ten szacunek, bo to jest jej praca, no, a tego brakuje.
A tego brakuje.
I yy, czekaj, jaki kręciłem odcinek, że... Yy, czekaj, teraz sobie nie przypomnę, ale... Yy, a, sortownia śmieci, tak, sortownia śmieci. I był taki temat, że ludzie mówili, to po co sortować, nie, yy, tak, że nie sortujmy śmieci, to tam będą mieli więcej pracy, czy coś takiego, nie? To ja mówię, to możemy wyrzucać śmieci za okno, to też będą tak. ludzie mieli pracę, żeby to posprzątać. No to są dziwne takie spostrzeżenia ludzi, ale według mnie największy szacunek, znaczy respekt może do osoby takiej, której nie lubiłem tej pracy, bo to była najgorsza praca w moim, w moim yy, historii kanału do roboty, sprzątanie tojtojów, nie? Bo, bo to była ciężka praca, taka niewdzięczna, no bo <laughs> pracujesz, powiedzmy, no, gówniana robota, szczerze powiedzmy.
Na pewno coś tam śmierdziało.
No i to, i to nie słabo, bo, bo dość mocno, no ale ktoś to musi robić, no te to i to jest stoją na każdej budowie, na każdej imprezie, no i też właśnie szacunek powinniśmy mieć wcześniej, jak robimy te siku, czy załatwiamy się w tym tojtoju, żeby zrobić to równo i tak jak się powinno, a nie, a nie, nie tak jak się nie powinno, no bo ktoś to musi sprzątać i, i musi ten czas, swoją pracę i, i te ręce do tego przyłożyć, nie?
Tak, zdecydowanie.
Więc, więc szacunek mam do wszystkich zawodów, które pokazuję na swoim kanale i chciałbym, żeby też widzowie ten szacunek nabrali jeszcze większy.
Niejako już odpowiedziałeś mi na kolejne pytanie, czyli na temat tego, czego nie chciałbyś robić. Jaki zawód, który przetestowałeś, no nie byłby w tej sferze twoich zainteresowań.
No jest sporo takich jak właśnie na przykład sortownia śmieci, czyli dotykanie swoimi rękami przez osiem godzin śmieci, które przywożą śmieciarki z całego miasta, bo jak można dobrze to zauważyć w odcinku, każdy śmieć, który przyjeżdża z miasta, jest sortowany, przeglądany i przerzucany do odpowiednich włazów, że tak powiem, więc no to też jest niewdzięczna praca. Ale jest sporo takich prac, które powiedzmy są spoko dla innych, ale mi się nie podobają. Na przykład jakbym nie mógł pracować w jakiejś fabryce, gdzie przez na przykład osiem godzin, pięć dni w tygodniu, dwa miesiące bym montował, nie wiem, reflektor w samochodzie czy coś takiego. No ja bym nie mógłbym po prostu takiego czegoś robić, a ludzie to robią, zarabiają jakieś tam dobre, mniejsze, lepsze pieniądze, są zadowoleni.
No niektórzy lubią tą stabilizację, wiedzą, przychodzą, co będą robili, nie?
Tak, tak. Zgadza się, a ja bym na przykład tego nie mógł, mimo że to jest fajna praca i nie jest jakaś powiedzmy niewdzięczna, nie? Ale ja bym tego nie mógł robić, więc jest sporo takich zawodów. Ja już zrobiłem ponad sto odcinków, więc sporo jest zawodów, których nie mógłbym robić, które chciałbym robić i, i są ciężkie, lekkie, więc
Tutaj chciałbym jeszcze poruszyć tę kwestię, do, bo może się tak wydarzyć, że ktoś cię nie kojarzy albo cię kojarzy tylko i wyłącznie z kanału Do Roboty. Trzeba tutaj powiedzieć otwarcie, że nie tylko kanałem żyjesz, że są jeszcze inne działalności podejmowane właśnie przez ciebie.
Tak.
Jakbyś mógł tutaj w kilku zdaniach powiedzieć, czym właściwie się jeszcze zajmujesz?
U, <laughs> w kilku zdaniach to ja musiał tych, <laughs> tych zdań bym musiał dużo więcej powiedzieć, bo YouTube to jest powiedzmy forma, którą pro-, produkuję od dwóch czy tam dwóch i pół roku, więc od tego nie zaczynałem.
E, dobra, to w kilkunastu.
Zaczynałem od wielu innych y, rzeczy, które może mniej były rozpoznawalne, ale pracuję ogólnie jako konferencjer, prowadzę duże imprezy i koncerty masowe i mniejsze i imprezy w centrach handlowych. Jest tego naprawdę sporo, bo w miesiącu potrafiłem mieć y, x, x takich imprez, które prowadziłem w całej Polsce, bo jeżdżę po całej Polsce i takie imprezy prowadzę. Fotomodelem kiedyś byłem, teraz już rzadziej, występowałem w różnorakich reklamach, teledyskach, planach reklamowych, klipach i tym podobnych, więc było tego zawsze.
<laughs> Żałujesz czegoś?
Czy żałuję? Nie, wiesz, nawet grałem w kilkunastu, kilkudziesiąt serialach paradokumentalnych, dlaczego ja, szpital, trudne sprawy.
Czy może coś by zrobił inaczej? No właśnie, takich rzeczy ludzie czasem gdzieś tam na przestrzeni czasu.
A ja nie, ja nie żałuję, znaczy to, to mnie to bawi po prostu, wiesz, ja nagrałem już tyle tych odcinków, gdzie to leci w kółko w telewizji, powtórki powtórek, ludzie mi wysyłają na Instagramie, to ty?
Aha.
O może, co ty robisz w szpitalu, nie? A, a mnie to bawi, bo ja nabrałem mega dużo doświadczenia z tego wszystkiego i wiesz, i teraz dla mnie praca z kamerą jest czymś łatwym, nie? Jak prowadzę kanał na YouTubie, to mam już to ogranie i tym podobne, bo na przykład kiedyś załapałem to właśnie w szpitalu, gdzie no tam byli prawdziwi, prawdziwa ekipa filmowa, czyli reżyser, scenarzysta, z którymi pracowałem na co dzień i nie żałuję takich rzeczy. Nie wiem, musiałbym głęboko pomyśleć, czego mógłbym żałować, bo raczej nie kojarzę takiego czegoś.
Okej, to jakbyś teraz mógł tak swoim fachowym okiem jeszcze powiedzieć, jak oceniasz w ogóle obecny YouTube, polski głównie YouTube? E, no bo jak wiadomo, często się zdarza tak, że jest przerost formy nad treścią, że jest tego za dużo. Często no, ta treść jest taka, jaka nie powinna być, a po prostu czasem jest słaba. Takich niektórych rzeczy w ogóle nie powinno być w internecie. Więc powiedz mi, czy obecnie jest jeszcze w ogóle miejsce dla dobrych twórców w polskim internecie, czy lepiej się sprzedaje taka tania tandeta?
Znaczy mówisz obecnie, no zawsze tak było, że był rakowa treść, czyli...
Ale może coś się zmieniło na przestrzeni lat.
Kurczę, no ja też nie mam aż tyle czasu, szczerze powiedziawszy, żeby analizować wszystkie, bo tych kanałów jest nie wiem czy nie więcej niż użytkowników, bo teraz każdy ma kanał, każdy coś tam chce nagrywać, coś tworzyć, coś wrzucać. Yy, uważam, że cały czas jest miejsce, bo ktoś by mógł powiedzieć pięć lat temu, czy jest jeszcze miejsce na wielkich youtuberów, a powstał powiedzmy Friz, który nie tworzy, znaczy tworzy wiadomo od chyba siedmiu czy ośmiu lat, ale od trzech lat jakoś tworzy te lepsze treści i docierające do większej publiki. Ktoś by mógł powiedzieć trzy lata temu, a już nie ma miejsca na YouTubie, a tak samo powstał mój kanał, czy kolejne i gdzieś tam się rozrastają. Wiadomo, że te kanały, które robią już powiedzmy siedem osiem lat, no to one też już się powoli kończą. Jeśli nie zmieniają tego kontentu, to one się będą lekko kończyły, więc wchodzą na ich miejsce nowe treści, jak jakieś nowe kanały i, i tak jak mówisz, no cały czas jest miejsce, wiesz, dopóki jest to oglądane i, i ludzie jeszcze mniej oglądają tej telewizji, a jeszcze więcej oglądają YouTube, no to cały czas te treści będą pochłaniane.
Jeszcze była druga część tego pytania. Chyba pytałeś, czy...
Było, ale widzisz, zapomniałem, ale mam nadzieję, że pamiętasz.
No zaraz sobie przypomnę, czy, czy, aha, czy, czy treści są dobre, złe.
<laughs> O, dokładnie o to chodziło.
No są i takie, i takie, więc ciężko powiedzieć, każdy, yy, kurczę, jakby z wszystkimi treściami się na YouTubie zapoznać, to by <laughs> stracić, kurczę, pół życia, więc ja sam nie wiem, co na tym YouTubie jest, mimo że oglądam niektóre te topowe kanały, choć też nie mam na to wszystko czasu, ale jest tego tak mnóstwo, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jeśli kogoś nie interesuje rakowa treść, jak na przykład yy, wrzucanie, nie wiem, siebie do jakiegoś bajora czy do czegoś, to włącza sobie kanały motoryzacyjne, kanały podróżnicze i po prostu je pochłania i nie interesuje się tym rakiem, tym, tym shitem, które, który gdzieś tam ktoś sobie produkuje. Produkuje, znaczy widać, że, że też czas zweryfikował troszkę, już nie ma tych patostreamerów, którzy, yy, którzy wiesz, bili matkę i zarabiali na tym pieniądze, ale oni się pozamieniali, dorośli troszkę i pozamieniali się w inne kontenty i robią coś innego, załapali nową publikę i dalej tworzą, więc no jest cały czas miejsce i wiadomo, że czas i, i ludzie weryfikują, co chcą oglądać.
No w tej przestrzeni na pewno trzeba mieć pomysł na, na siebie, to jest <laughs> gdzieś tam główny wyznacznik.
Tak.
E, ale tak już na zakończenie, może tak na luzie, jakbyś powiedział, co chciałbyś jeszcze osiągnąć?
Mhm.
Jak wiadomo, no, osiągnąłeś dużo, ale jesteś jeszcze młody, więc na pewno nie chcesz na tym zaprzestać. Jakie masz takie cele, które jeszcze warto by było gdzieś tam na przestrzeni lat zrealizować?
Wiesz, ja się cały czas rozwijam w tym, co robię. Z roku na rok czuję tą, to, to rozwinięcie siebie, czyli coś, co robiłem rok temu, teraz jest jeszcze szersze, a coś, co robiłem trzy lata temu, teraz to już jest w ogóle ogrom i nie brałem pod uwagę, że tak to będzie wyglądało, ale chciałbym po prostu robić dalej to, co robię, czyli nie mówię, że tylko kanał do roboty, ale te wszystkie działalności, które gdzieś tam prowadzę, medialne, yy, chciałbym je rozszerzać i iść w tym kierunku po prostu, żeby być jeszcze bardziej rozpoznawalnym, robić jeszcze fajniejsze rzeczy. Za tym wszystkim idą oczywiście pieniądze, ale to nigdy nie uważałem, że pieniądze muszą być przede wszystkim, czyli najpierw robię rzeczy fajne, a później w konsekwencji z pasji, tak, a później z, z konsekwencji tego, że robię to dobrze, idą pieniądze, więc to jest taki jakby zapłata za to, że, że robię coś fajne, a ja się czuję dobrze, że to robię, więc yy, uważam, żeby nie robić wszystkiego dla pieniędzy, bo, bo po prostu no gdzieś się w tym zatracimy.
I z pasji.
Wiadomo, że pieniądze są...
Bo już jest jeden kanał dla pieniędzy, więc to, to wystarczy.
<laughs> Tak. Tak, ale wiadomo, że, że muszą być pieniądze, żeby robić treści, bo ty tak, tak jak ty też musiałeś tu przyjechać, musisz mieć na paliwo, na kamery, na ekipę, na wszystko, więc to są koszta, które trzeba ponieść, więc na to trzeba mieć pieniądze i trzeba też na to zarobić, ale mimo wszystko trzeba to najpierw robić z pasji, nie liczyć aż tak tych wszystkich, że o, zrobię tyle odcinków, będę miał tyle pieniędzy, super, super, robię jeszcze więcej, żeby mieć dużo pieniędzy.
<laughs>
Nie, ja robię odcinki, żeby mieć powiedzmy dużo wyświetleń, jeszcze większą rozpoznawalność, jeszcze do większej ilości dotrzeć osób. I tak chciałbym cały czas to z roku na rok. No teraz ta pandemia mnie mega przystopowała, bo, bo tak jak w tamtym roku robiłem mega właśnie dużo eventów, gdzie wychodziłem do ludzi. Ja lubię to bardzo, lubię wychodzić z tego szklanego ekranu. W tym roku no cały czas tylko, tylko internet, więc już się tym lekko męczę i chciałbym wyjść do tych ludzi, krzyknąć do nich, zbić piątki i, i cieszyć się tym, że oni są na żywo, a nie tylko w internecie.
No to tego Ci życzę, dziękuję Ci bardzo, że znalazłeś chwilkę, żeby wpaść do tego jakże uroczego i wielkiego samochodu przede wszystkim.
Dziękuję bardzo. Tak.
Wam dziękuję za uwagę i oczywiście wpadajcie na kanał Do Roboty, oglądajcie, zapoznawajcie się z różnymi zawodami i przede wszystkim miejcie do nich szacunek.
Oczywiście, że tak. Dziękuję bardzo za zaproszenie do tego jakże wielkiego auta. Kiedyś takie auto miałem, więc wiem, co to, <laughs> co to jest jazda pandą, więc dziękuję bardzo. Do zobaczenia na kanale Do Roboty.
Trzymajcie się, cześć!